Z tym, widzisz? Widzisz?
Z czym? Z czym?
Widzisz?
Ale wstęp będzie inny niż ten?
Widzisz? Wiele razy już ten temat przychodził mi przez moją głowę i ja już wiele razy na ten temat też napisałem.
To ja podlinkuję w takim razie.
Przynajmniej taki chociaż jedno słowo o tym temacie, bo chodzi dzisiaj o średnią. I troszeczkę tak, bo tak rozpoczynamy takim troszeczkę smutnym stwierdzeniem, ale chodzi o średnią.
O średnią, ale w kontekście.
I chodzi o to, że mówimy sobie velocity, velocity, <laughs> ile realizujemy, nie? Ile tego jest, no Jezu, ile zrealizowaliśmy, ale
Dobra. To dla tych, którzy nie wiedzą, to ja opowiem, że to, co dzisiaj wzburzyło Łukasza i spowodowało u niego podwyższone ciśnienie oraz szybsze bicie serca,
zdecydowanie. I zgagę.
to temat związany z Velocity, a Velocity mówiąc Velocity, mamy na myśli prędkość pracy naszych zespołów, czyli szybkość realizowania wymagań wyrażona albo w liczbie tych wymagań, albo w ich oszacowaniu, na przykład story pointy, tak?
Tak. Oszacowaniu. Tak. Tak, no i teraz.
Ale mniejsza o. Velocity zwykle liczymy jak?
Tak, no jeżeli chcemy policzyć velocity, no to albo ekspercko, albo no na podstawie tych danych, nie?
To bierzemy
Ekspercko to wiemy, jak jest.
tak, z sufitu. A na podstawie danych bierzemy ileś ostatnich sprintów i co?
Na przykład 5 weźmy, no i wyciągnijmy średnią. No i jaki jest problem z tą średnią? No jest dużo problemów z tą średnią, ale żeby to dobrze zobrazować, to mam taki przykład, nie? Pracujesz w barze szybkiej obsługi, jesteś tam menadżerem. Przychodzi, dzwoni do ciebie twój szef ze Stanów Zjednoczonych, bo to jest amerykański bar szybkiej obsługi i mówi: Tomek, słuchaj, zauważyłem szansę. Nie? Co tydzień o godzinie 18 w twoim barze sprzedaje się 100 hamburgerów.
Co tydzień w weekend.
Co tydzień w weekend o 18, w niedzielę o 18 sprzedaje się 100 hamburgerów. Zrób wszystko, żeby w tę niedzielę być na to gotowy i żeby sprzedać ich 150.
Challenge accepted, nie?
Okej, teraz zastanówmy się, skąd te dane.
No z poprzednich, tak.
Dane pewnie pochodzą z jakichś takich poprzednich tygodni, z danych historycznych. No, można im wierzyć, bo to są prawdziwe dane.
Tak. Tak.
Prawdziwe dane. Ale czy można wierzyć tej prognozie?
A, to ja ci tutaj odpowiem tym samym wykresem, który bardzo lubię pokazywać a propos tego indyka z tej książki słynnej Taleba, gdzie pokazujemy sobie na wykresie, jak to nam rośnie samopoczucie, waga i wszystkie inne parametry indyka, który jest tuczony przez x lat, a potem jest dzień przed świętem Dziękczynienia i wszystko pada.
Pada.
Dlaczego pada? No bo nie zderzyliśmy tych danych historycznych z kontekstem. A kontekst ten, o którym mówisz, to może być taki, że na przykład następny weekend jest długim weekendem i wszyscy nie będą wracać w niedzielę, tylko będą wracać na przykład we wtorek.
Albo to był ostatni weekend wakacji, przez co w następne wakacje już tych ludzi po prostu najzwyczajniej w świecie nie...
Znaczy następny weekend, tak?
Tak, w następny weekend już po prostu tych ludzi nie będzie. Jaki z tego morał?
Dobra, to jest... Morał jest bardzo prosty i bardzo istotny. To znaczy nie patrzmy ślepo na liczby.
Tak jest. Nie możemy W oderwaniu od sytuacji, w oderwaniu od aktualnej sytuacji nie możemy ślepo ufać liczbom, dlatego że to nas doprowadzi donikąd. Więc ustalając velocity, nie możemy spojrzeć tylko i wyłącznie na to, ile średnio sprintowo dowoziliśmy do tej pory wymagań, dlatego że na przykład w tym sprincie 50% naszej załogi, 50% naszej załogi może po prostu jechać na urlop.
Tak, to trzy tipy na koniec w takim razie.
I co nam to daje?
Takie, które mi przyszły szybko do głowy.
Numero uno.
Numero uno. Jeżeli liczymy jakąś średnią, pamiętajmy, że A jest to średnia krocząca, czyli ona się zmienia w czasie, a B skrajne wyniki możemy odrzucać, na przykład.
Możemy.
Bo to są jakieś zaburzenia. Ewentualnie drugi tip, średnią róbmy średnią ważoną, czyli ważoną przez tyle osób, ile faktycznie było gotowych do pracy. No i trzeci tip, i chyba najważniejszy, ten, o który tobie chodziło, na pewno, bo ja widziałem w twoich oczach, że o tobie o to chodziło,
Jestem zdenerwowany.
że velocity jest daną, która nam ma posłużyć do wyliczenia naszych możliwości, czyli capacity w najbliższym sprincie. To nie
Komplikujesz sprawę, ale to prawda.
znaczy, że my zakładamy, że tyle, ile zrobiliśmy tydzień temu, albo 2 tygodnie temu, albo w poprzednich 7 sprintach, tyle zrobimy w tym, tylko musimy powiedzieć, no dobrze, tyle robimy średnio. Spójrzmy na to, czy sytuacja w następnym sprincie też będzie sytuacją średnią, czyli typową, mówiąc wprost, tak? Bo jeżeli to jest typowy sprint, to pewnie tyle możemy założyć, ale jak jest nietypowy,
To musimy posłużyć się.
wiedzą ekspercką
Tak jest. Jaki morał płynie drugi z tego filmu? Drugi morał z tego filmu płynie taki. Nie możemy, wyliczając velocity, patrzeć tylko i wyłącznie
na liczby.
na liczby.
Liczy się kontekst.